Bardzo dziękuję też za zaproszenie do udziału w dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że przebyłem dzisiaj dość długą drogę, aby tu się znaleźć, bo jeszcze wczoraj w Bydgoszczy kończyłem rekolekcje ewangelizacyjne, gdzie mogę powiedzieć z radością, że kilkaset osób przyjęło Jezusa jako Pana i Zbawiciela, że powstały nowe grupy, kręgi. I potem jeszcze przez Katowice, gdzie miałem dzisiaj rano spotkanie z moim pasterzem. Udało mi się dotrzeć na to spotkanie, z czego bardzo się cieszę, bo to ważne wydarzenie, cała inicjatywa podjęta przez państwo Nowickich. Pamiętam, jak kilka lat temu pan Marek pierwszy raz do mnie zadzwonił, aby rozmawiać o tym projekcie i też dzielić się tym, co już odkrył, a równocześnie szukać też pewnych wskazówek wynikających właśnie z zaangażowania sługi Bożego księdza Franciszka Blachnickiego. Wiele wymiarów odnowy Kościoła w Polsce po Soborze Watykańskim drugim, a więc także w ten nurt charyzmatyczny. I to, co udało się zrobić w tej książce, myślę, pokazać piękne działanie Ducha Świętego, Boży powiew, który stał się udziałem konkretnych osób, kapłanów świeckich, którzy byli prowadzeni w sposób nieraz zaskakujący i niełatwy, a jednak bardzo ożywiający, przemieniający życie i także Kościół w Polsce. Patrząc na doświadczenie sługi Bożego księdza Franciszka Blachnickiego, trzeba powiedzieć, że jego pierwsze inspiracje nurtem charyzmatycznym możemy odnotować mniej więcej w roku siedemdziesiątym trzecim, siedemdziesiątym czwartym. W siedemdziesiątym trzecim roku ksiądz Blachnicki pierwszy raz organizuje w Krościenku takie wspólnotowe przeżywanie uroczystości zesłania Ducha Świętego, które nazwał centralną oazą matką dla animatorów i moderatorów ruchu Światło-Życie. I później najwięcej dowiadujemy się przez pamiętnik życia wewnętrznego i życia apostolskiego, bo równolegle takie dwa dzienniki ksiądz Blachnicki prowadził, gdzie i przez literaturę, przez różnego rodzaju spotkania ksiądz Blachnicki zaczyna się orientować o tym właśnie wymiarze ożywiającym już wtedy Kościół rzymskokatolicki, jakim jest ten wymiar charyzmatyczny, wymiar odnowy w Duchu Świętym, co doprowadza go do takiej decyzji, że na przełomie siedemdziesiątego czwartego i piątego roku postanawia w Lublinie na Sławinku przeżyć rekolekcje ze swoją wspólnotą współpracowników, szczególnie z paniami z Instytutu Niepokalanej Matki Kościoła, jako seminarium odnowy w Duchu Świętym. Myślę, że to było pierwsze seminarium odnowy w Duchu Świętym, które odbyło się w Polsce. Przełom siedemdziesiątego czwartego piątego roku.
Zaskakujące są notatki księdza Blachnickiego. To było niełatwe doświadczenie. Pojawiał się opór ludzkiej natury, szczególnie wśród współpracownic, które wcale bez jakiegoś wielkiego entuzjazmu, tak to delikatnie powiedzmy, przyjmowały ten kierunek proponowany przez ojca Franciszka, co ostatecznie doprowadziło do takiej sytuacji dość, bym powiedział, dramatycznej, ponieważ w pewnym momencie rekolekcji ojciec po prostu wyjechał z tych rekolekcji też po to, aby pojechać na Bielany do ojca Rostworowskiego, który w tamtym etapie jego życia był jego kierownikiem duchowym i człowiekiem, z którym on rozeznawał różne kierunki, w które, które odkrywa jako istotne, ważne dla całego dzieła, które prowadził. I zachowały się przepiękne notatki z tych kilku dni czy, czy kilkunastu godzin, które, w których on jest na Bielanach i prowadzi wielogodzinną rozmowę z ojcem Rostworowskim, która znajduje odzwierciedlenie w jego pamiętniku duchowym, gdzie ojciec Rostworowski spokojnie go najpierw wysłuchał, a później w punktach wykłada mu po kolei, jak ma rozeznawać tą rzeczywistość, równocześnie wskazując mu też, że ta rzeczywistość charyzmatyczna może stać się wielkim ubogaceniem rozwoju duchowego drogą cnót teologalnych, wiary, nadziei i miłości. I tutaj właśnie ojciec Franciszek kończy to wręcz takim stwierdzeniem Alleluja. Przez ojca Piotra przemówił do mnie Duch Święty. Mam więc wskazanie, że ten wymiar charyzmatyczny staje się ubogaceniem całej normalnej drogi rozwoju życia duchowego na drodze cnót teologalnych. I później rozpoczyna się to wielkie dzieło, bo ksiądz Blachnicki podejmuje decyzję. W ruchu Światło-Życie był zawsze taki model pracy, że każdego roku był jakiś temat pracy formacyjnej. Ksiądz Blachnicki zmienia temat pracy rocznej, daje właśnie inspirowane też Rokiem Świętym, siedemdziesiątym piątym, hasło pracy rocznej Odnowa w Duchu Świętym. I to jest właściwie jakby początek tego powiewu, który między innymi mieliśmy, to był siedemdziesiąty piąty rok. I to był początek też, myślę, że to nieprzypadkowo wydarzyło się w Murzasichlu w czasie oaz, bo to już szło jako pewien programowy impuls, który ksiądz Blachnicki w ramach ruchu realizował. I z tej książki wyłania się też taki obraz niełatwej rzeczywistości związanej z tym wymiarem charyzmatycznym, badania tego, gdzie jest tylko wymiar emocji, gdzie jest wymiar domagający jakiegoś porządkowania ze strony odpowiedzialnych pasterzy. Tam jest pięknie opisana historia pewnych wydarzeń w czasie rekolekcji oazowych, gdzie ksiądz Blachnicki otrzymuje potem pewne relacje od kapłanów, gdzie to rozeznaje i pomimo tych trudności, które były postrzegane może jako zbyt emocjonalne przeżywanie też tego doświadczenia Ducha Świętego, Ksiądz Blachnicki w jakimś pokoju serca rozeznaje, że rzeczywiście jest to kierunek, który ożywi ruch też w wymiarze ewangelizacyjnym. Trzeba pamiętać, że to było tuż po Ewangelii Nuntiandi, gdzie ksiądz Blachnicki przyjął dla ruchu cały kierunek ewangelizacyjny, który pokazywał też tą drogę formacji od ewangelizacji przez deuterokatechumenat do pogłębionego zaangażowania w życiu Kościoła. I widział ksiądz Blachnicki, że doświadczenie charyzmatyczne rodzi też wielkie ożywienie w tym wymiarze ewangelizacyjnym. I patrząc z punktu widzenia też historii mojego ruchu, mogę powiedzieć, że, że rzeczywiście, jeżeli to doświadczenie charyzmatyczne jest obecne we wspólnotach, to przy różnych trudnościach, których myśmy w ruchu doświadczali w latach siedemdziesiątych i w późniejszych latach, gdzie no często też ten Boży Duch prowadzący poszczególnych liderów czasami sprawiał takie czy inne problemy, to mogę powiedzieć, że jeśli to doświadczenie jest przeżywane, przyjmowane też z pewną odwagą przez odpowiedzialnych w Kościele, rodzi to rzeczywiście jakiś wielki poryw dla ewangelizacji, dla dzielenia się wiarą. Bo to nieprzypadkowo był czas największego rozwoju ruchu Światło-Życie. To był nieprzypadkowo czas największej ilości wspólnot dynamicznie rozwijających się w różnych miejscach, gdzie obok problemów to były dziesiątki, setki tysięcy ludzi odkrywających swoje miejsce w Kościele, żyjących rzeczywiście w mocy Ducha Świętego. I patrząc na, na to dzieło też podjęte przez państwa Nowickich, wyrażam im wielkie uznanie, że są darem dla nas w tym, co zrobili, pokazując pewną w sumie nieodległą przeszłość, ale równocześnie, że ta książka jest pewnym pytaniem, które nawet w tym filmie się pojawił, myślę, w wypowiedziach tych bohaterów tego wylania Ducha Świętego w Murzasichlu. Cośmy z tym darem zrobili. Jaki jest Kościół dzisiaj, czterdzieści lat później, po tych właśnie wydarzeniach, jaki jest Kościół w Polsce. To się stało udziałem nastolatków. To, o czym opowiada ten film. Bohaterowie tamtego wydarzenia, jak sami mówią, chodzili wtedy do szkoły średniej. Myślę o współczesnych nastolatkach, o tych, z którymi my też w Ruchu Światło-Życie pracujemy. Myślę o różnych trudnościach, których doświadczamy też w tej dzisiaj współczesnej pracy w ramach ruchu Światło-Życie, czy tak samo Odnowy w Duchu Świętym, czy innych ruchów, w tym, aby to młode pokolenie w tak sam, w tak równie porywający sposób doświadczyło mocy Boga. I dla mnie ta, ta książka, to wydarzenie, to, żeśmy się też spotkali jako przedstawiciele dwóch różnych rzeczywistości dzisiaj, choć wzajemnie się wspierających, takimi jakimi są i Ruch Światło-Życie, i Odnowa w Duchu Świętym, jest jakąś taką inspiracją do tego, abyśmy my w Ruchu Światło-Życie, ale myślę też i z Odnową w Duchu Świętym, z jeszcze wielką żarliwo- większą żarliwością dzisiaj zaczęli się modlić o nowe wylanie Ducha Świętego, o nowy cud, aby to, co się wydarzyło czterdzieści lat temu, nie było tylko pięknym wspomnieniem dojrzałego grona ówczesnych młodych ludzi porwanych Duchem Świętym, ale abyśmy wymodlili ten poryw Ducha dla tych, którzy mają przyjść po was, po mnie też może trochę jestem z późniejszego pokolenia, bo ja w ruchu zaczynałem swoją formację w osiemdziesiątym drugim roku, aby rzeczywiście Duch Boży nas poprowadził, abyśmy się tego nie bali, bo ojciec Adam powiedział, że ta rzeczywistość charyzmatyczna jest jeszcze nierozpoznana w naszym Kościele. Ja bym dodał jeszcze jedno stwierdzenie, że ona często budzi lęk w duszpasterzach, myślę też czasami w świeckich, ponieważ Duch Święty wieje kędy chce. I często jest tak, że my przyzwyczajeni do pewnych form, pewnego sposobu przeżywania modlitwy, nagle jesteśmy konfrontowani z Bożym wezwaniem, które pokazuje, że to wszystko, co już wiemy, czego się nauczyliśmy, musi spotkać się z naszym nawróceniem, bo Duch wprowadza nas w nową przestrzeń, w nową rzeczywistość. I myślę, że trzeba po prostu modlić się o to, abyśmy się nie bali wołać o moc Ducha Świętego, aby burzył w nas różne nasze przyzwyczajenia, nawyki i aby Kościół dzisiaj w Polsce, w Europie, w świecie doświadczył takiego samego wylania Ducha, jak to było w Stanach Zjednoczonych w sześćdziesiątym siódmym roku, czy w Polsce w siedemdziesiątym piątym roku.